Prop fix? A, dobra.
Krzyczy ci. Nie słyszysz, jak krzyczy? Krzycz, nie rób. No kurwa.
Przeżył jebany.
Ty, żyje.
Kurwa, no jak? Dawajcie na dół.
Ja pierdolę.
Daj mi go, daj mi go. Wysiadaj. Wysiadaj.
Krzycz, masz go.
Chodź do tu.
O kurwa.
O ty szmato. No i masz przejebane teraz. Wracaj tu, kurwo! Wiesz, dlaczego poleciałeś? Wiesz, dlaczego poleciałeś, czy nie wiesz? Wiesz, dlaczego poleciałeś, czy nie wiesz?
Dlaczego? Nie rób mi krzywdy.
No bo kurwa na chuj drzesz moje imię!
Nie słyszę. Aha. Zapomniałem. Deal za deal, deal za deal. Nie rób mi krzywdy.
Deal za deal, no. Kurwa, kosę wyciągnąłeś.
Nie żyją.
Prawie dziabnąłeś. No ty... Kurwa, chodź tu.
Kto wygra, kto wygra?
Przed nożem, kurwa.
Z kosą?
No co?
Ze sprzętem!
No co?
Ze sprzętem?
No co?
Kurwa,
Ze
Śmieciu?
ten.
sprzętem!
Jak miałeś taki sprzęt? Miałeś zagłuszy czat?
Chodź, chodź! Jeszcze na momencik chcę sobie przytulić się do ciebie, chodź.
Ty kurwo!
<laughs> O ty kurwo.
Na chuj zaczynasz.
O!
Tai Chi Master.
O!
O, a, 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 a.
O! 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 A cię teraz rozjebie z nosa, wiesz o tym? Wiesz, że masz przejebane? No chodź, chodź! No chodź!
Oni się tu kurwa nożami machają.
Ja nie mam noża.
<laughs>
Macie noża? Dajcie mi nóż! Dajcie mi nóż, to go zajebie!
Nie mam, bo mi zajebał właśnie, no już.
Leżącek!
Ze sprzętem?
O kurwa, tłumik zajebał.
Wow.
Kurwa!
Nie no, że ze sprzętem nie dał rady.
Ja podskoczę, ja podskocz.
Ale że kurwa... Czy on przegrywa ze sprzętem?
Ale go zrobił.
Tam pewno schował się, żeby wjebać jakieś tiramisu albo coś.
Ej, coś czuję, że teraz kosę dostanie. No już wcześniej wedzi. <laughs> O, myślałem, że spadł.
<laughs> Oj, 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 kurwa.
Dajcie mi nóż! Bo on oszukuje!
Nie mamy.
Ja nie mam.
Baseball, cokolwiek!
Mamy tylko broń palną. Ja tylko z bronią palną biega.
No.
To też się nada.
To daj mi bez amunicji, daj mi bez amunicji!
Dwóch, dwóch.
Chodź!
O ty szmato, no nie wierzę w ciebie!
<laughs>
Czemu go zabiłeś?
Kurczę, to się zbugowało, bo nie mogę uniku zrobić. Kurwa, ja się teraz...
Bo go weźmie i kieszenie musiałem sprawdzić chyba.
No tak, oczywiście, że tak.
Będziesz musiał dać swój dowód w szpitalu.
Szybko, szybko jedziemy.
Nie mogą mnie wylegitymować.
Nikt cię nie wylegitymuje.